Cześć, zaczynamy dzisiaj nowy projekt w Krakowie. Robimy Lexusa R X-a. Robimy wyciszenie kompleksowe samochodu. Podszybie, gruć, maska, drzwi, nadkola, ale to w późniejszym etapie. Jesteśmy dopiero na początku. Tak wyglądają drzwi po rozebraniu bez wyciszenia. Tutaj mamy drzwi już częściowo wyciszone. Tu nawet swoją obecnością wsparł nas, wsparła nas ekipa z Wrocławia. Cześć Damian.
Siemanko.
Damian już jest na dalej posuniętym etapie. No i tak, tak działamy dalej. Będziemy zmieniać głośniki. Z przodu idzie system trójdrożny, z tyłu Focala i wzmacniacz. Lexus R X. Pierwszy etap wyciszenia i wymiana audio za nami. Za nami tak, wyciszenie podszybia, częściowo wyciszenie maski. Mamy wyciszone drzwi, ma tam C T K. Yy, mamy wyciszone tylne drzwi i zamontowane głośniki Focala, plug and play pod oryginalne kostki. Oryginalne mocowania, nie przerabiamy nic. No i tak samo z drugiej strony. Wyciszone tylne drzwi, głośniki plug and play. Przód oczekuje na, na montaż głośników i na montaż oczekuje wzmacniacz.